Siemandero, moi kochani, jak obiecałem, tak zrobiłem. Komputer wylosował, program wylosował zwycięskie komentarze. Do każdego zostało wylosowane, do każdego został wysłany, słuchajcie, instrukcja, jak postępować, żeby odebrać kubeczek. 24 wygrane komentarze, w tym dwa komentarze super ekstra, które są unikatowe. Córcia moja włoży, ja nie będę wiedział do kogo, z napisem Życi. Pamiętajcie, nie zgubcie, bo kanał się rozwinie, to będą takie smaczki, które w przyszłości na pewno zaowocują jeszcze lepszą, fajniejszą wygraną. Słuchajcie, moi kochani, jeszcze jest jedna taka dosyć ważna uwaga, żeby odpowiedzieć na te komentarze w ciągu maksymalnie 10 dni. Później rozlosujemy, to ci, którzy nie odpowiedzą, ich kubki przejdą na następną osobę, rozlosujemy następne i tak to będzie trwało. Będę Was informował w następnych filmach, ile zostało rozdanych, ile zostanie rozdanych. Pamiętajcie, 10 dni. Pozdro. Witam Was, kochani, w następnym odcineczku. Dzisiaj wybieramy się w dalszą podróż poszukiwania ciągnika, bo tak nam się coś w głowie uroiło, mi się w głowie uroiło, że może by tak jednak, słuchajcie, coś mocniejszego kupić, a nie te 200 koni takie. Jedziemy zobaczyć do takiej firmy, która jest niedaleko nas w Cekcyniu. Będziemy widzieć, co się na placu ostało. Może trochę się spóźniliśmy, może spóźniłem trochę decyzję. Zbyt późno podjąłem na zmiany. Zobaczymy. Przyjechałem po Emila. No i co? Ogień na tłoki. Zobaczymy, co tam zostało, co tam będzie. Może zmiana marki będzie. No jestem ciekaw, czy do gustu mi przypadnie to, co nie jest niebieskie. Zobaczymy, jak będzie się tym jeździło, jaka cena jest w ogóle tego i jakie przebiegi.
Musieliby go zapalić, ile to ma godzin, nie?
A, przybyliśmy w odwiedziny.
A tam.
Co?
Z tymi silnikami to wiesz, ile to jest silników.
No podobno, nie wiem, podobno najgorsza seria.
Jeżeli dużo większych maszyn nie będzie, to...
Że co?
Jak dużo większych maszyn nie będzie, dużo na gospodarstwie, to ja wiem, czy takie 360 koni.
Nie wiadomo jak teraz, wiesz. 360 niepotrzebny jest w ogóle taki duży.
290 ma prawie koni. A to już tak sensownie.
Nie patrz na konie, tu patrz, rozumiesz, na jakby chyba wyżyłowanie tego silnika.
To muszę go zapalić, żebyśmy coś mogli powiedzieć.
No zobaczymy. Jest tego złomu tu, nie? Ten taki duży, te 9000, kurczę, to też ja ci powiem, że to ja... Czemu się tak za bardzo różnią?
To jest 8000 ten czarny.
Tak, ale ja mówię o tym tu. 9, 2, 3, 6.
Nie no, jest większy zupełnie, zobacz. Szerszy i ten, jest. Też fajny.
Ten takie jeszcze koła ma sensowne. Opony jakieś takie w miarę. No i ten kosztuje 350, a tamten 390.
No ale 10 tysięcy godzin, nie?
Fajnie ile jest do stargowania. Zawołaj panią, niech podpali tego.
Tego i którego.
No tamtego. Można tego też zapalić wziąć.
Emil, musisz zobaczyć, czy wiesz, czy pasuje. Nie każda Forda pasuje do Morda.
No ja widzisz.
Morda do Forda!
Ja tym głównym jeżdżę Fordem i...
I pasujesz.
O, no duży ciągnik. Tak w Maseju.
No.
Gabaryt.
Uwaga, pierwsze zapalenie.
Zaraz zobaczymy, czy uda się go odpalić, bo tu zaraz będzie, wiesz, parking niewłączony.
828.
Czekaj, czekaj, to sobie muszę też poprzypominać. W tych starszych inaczej był zupełnie. Tu była taka NK. No tu jest inny joystick.
Nie, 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 nie. I co?
<laughs> Ale wiesz, palił się akumulator. No tak jakoś dziwnie zapalił. Ale widać, że chociaż nie odpalany, nie? Ale dymu nie. Walnął dymem?
Dymu nie ma. Dymu nie ma. A weź go zgaś jeszcze raz zapal.
Nie, nie, daj mu chwilę, bo to tak też nie można.
Pytanie, ile ma tych godzin naprawdę, nie?
7000 niby. Prawie 8.
Ja jak w środku?
Jakiś nie jest zniszczony.
Trochę jest podłokietnik.
A, no to wiadomo, że to będzie wytarte, nie?
A tu co? Lodóweczka.
Proszę?
Lodóweczka.
Gdzie masz lodówkę?
No tu.
To jest lodówka?
No.
Klimatyzowana?
Nie, to.
Nie, pojemnik.
Nie, lodówka chyba z przodu jest.
O, zresztą jak kosiarka chodzi, nie?
No to wszystkie teraz. Środek jak środek. Ale pytanie... No. Weź tam przygazuj. Dymku nie było.
Ciężko zapalił, ale
Ale ciężko zapalił jak stał, no.
ale on może mieć akumulator słaby, nie?
Jakiś taki pognieciony trochę.
Ale musimy dla porównania jeszcze tego 936 zapalić.
No odpalimy 936. Chłopaki tutaj zainteresowani. A może takiego fast tracka? Trochę się go boję. Fast tracki to jakoś tak 19 rok. Chociaż ładnie to też wygląda. A jak to się spitoli, to tego nie naprawi chyba nikt już. U mnie to tam nie ma serwisu na to.
Mają swoje już te ciągniki. Pytanie. 17 rok to kosztowało milion. To tak strasznie tanieje, czy co? Czy to taka jakość? Też zastanawiam się nad jeszcze większym, 936, ale czy taki duży mi jest potrzebny? On tutaj właśnie on gazuje, Emil, to słychać takie jakieś opadanie z obrotów. Ten to jest bydlak w ogóle już. Matko Bosko. Najgorzej ta oś chyba. Wielowahaczowa. Jak to się wybije, to dramatos. Tak mi się wydaje. O, chyba będzie jazda. Równa. I co wy na to? Odjeżdża. Ha? Zamiana z New Hollanda na Fendta. No i no, tutaj mamy jakiegoś case'a, ale nie wiem. New Hollandów nie widać.
Są tam.
Ale jakieś takie dziwolągi małe, stare.
Stare.
No. Zobaczymy się. No ja mnie John Deere nie ruszają w ogóle, także jakby to jest kurczę nie moja bajka.
Nie.
Ale to chyba nie tylko ja.
Ale brzydkie.
No, bo to już mają swoje 150 tysięcy lat, nie? Ale coś, o, coś burczy jakiś New Holland. Ktoś tam sobie ogląda.
O, to jest takie.
O. Sprawdza ciśnienie Emil. Pestrol. Tu żeśmy przybyli. Sieczkarni. Nawalone. O, są i koła.
Gdzie?
Jakie chudzić. Tu masz, zobacz. Do oprysku chyba, nie?
A!
Waltry stoją dwie. O i tu jeszcze mamy klasy. Wacław! Chodź, idziemy jeszcze klasy zobaczyć. Co patrzysz?
Wieszłem tam.
Klasy kupują te. O.
O, zobacz.
Ile opon do wymiany, chłopie.
Jest czego wybierać.
Co chcesz, to chłopie. My się o opony martwimy.
W Sienicach.
O, Lexion. Oj. My się martwimy o opony.
Kurwa, ale jest.
Ja pierdzielę, tego jest tu, ty.
Ale tu ja go usunę.
Case'ów. Musieli chłopaki zainwestować to wszystko. Pieniędzów.
No.
Nie ma żartów.
Ale jest.
Zobaczcie, co tu się dzieje.
Jest tego słońca.
To już nie ma żartów. O, Deutz-Fahr.
Mhm.
Klasy kupują tak jak powiedziałeś, a Deutz-Fahry kupują fujary podobno.
O!
Jestem ciekawy, kto kupuje Fendty. I New Hollandy.
Do wszystkiego można rytm dołożyć.
Jest tu tego, zobacz co tu się dzieje, chłopie.
Jest ładowarek, ty.
Ja buciki sobie ubrałem dzisiaj nowe. Ludzie. No jest, jak ktoś chce coś wybrać, to sobie wybierze na pewno.
Sprzedany. Ty przeważnie, ty patrz, z turami wszystko sprzedane.
O, łyżki jakieś, przyczepy, chłopie. Wszystko to jest, headery. Może my jakiegoś headera, jakiś header wymienimy.
Do czego ci?
No mojego.
Ty masz krzywy header? Tu, zepsuty header?
No taki mam już swój, trochę rozwalony jest. Ale widzę, że... A moje jest inny, Holanda króciutki, malutki. O.
Nie no, headery to ma do tych kombajnów. Patrz jaki tam, a nie, to kabina w krzakach.
Kiedy on tą działkę jeszcze nad jeziorem ma, zobacz, Wacław.
Aha.
Fajnie, nie?
Ale jest tego, tak. Robi wrażenie.
No robi, jest tego dużo. No ale ludzie kupują może takie coś.
No kupują, no.
Idziemy tamtędy?
No to przejdziemy, zobaczymy.
No dobra.
Tu jak zobacz, stoi na gąsienica.
Jest sprzętu.
Ja felgi szukałem, ja zobacz ile felków.
No to widzisz.
No ale już znalazłem.
Jak coś, to wiesz gdzie podjechać. No, ciągniki, amazonki. Takie rzeczy, które my chcemy sprzedać, to oni tutaj nawet nie wystawiają. Tego to już chyba nigdy nie sprzedadzą w życiu.
Ależ maszyna.
Nie, no tego to nie sprzedadzą, mówię ci. To już zostanie tu na zawsze chyba.
Mówisz?
O.
No to już do tego musimy cię tu.
Tak samo jak i ten siewnik, nie? To już to.
No, to już tak faktycznie. Przyjedzie pan Stasiu i potnie.
Tak, tak.
Jakby co nie widzieliśmy, spokojnie.
Muszą być. Bierzcie, chłopaki, śmiało! <laughs> Opony.
Można do Żyda nieść. To już nie do...
Cmentarzysko. To już cmentarzysko. Ale widać chyba chłopaki kiedyś mieli jakąś gospodarę, mi się wydaje, bo zobacz, są i silosy, nie?
Pewnie tak. No.
I coś tamtego, ale widać na sprzęcie większy biznes. Czas Wacław się przerzucić z gospodarki na maszyny.
Na co? Na maszyny?
Coś czuję.
No ale to trzeba mieć źródło, ty.
Oni jeżdżą po całym świecie, o widzisz, mają swój samochód. Zbierają. Fajna ładowarka. Nie?
A taka mała.
Mała, no. Ile oni chcą za to? 169 kołów. Taka na trawę akurat zgrabna. Ale drogo. No, drogo, drogo. 169 tysięcy. Ciut przy drogo. No malutka to jest, nie?
Jakby miał kasę kupił.
No jak ja miał kasę, to bym wiele rzeczy kupił. Miał kasę, to bym pojechał po nową.
No właśnie.
O, jest i Krystal. To zaraz trzeba Emila zawołać, bo... I chodzi. To był jakiś fajny sprzęt. Krzysiu takiego ma.
Idziemy, Rafał, idziemy tam na ten.
O, to przyszła wymiana, zamiana z tego względu, że tamten został sprzedany, ale stoi jeszcze jeden. 20 rok.
Ten jest mniej zniszczony.
O, ale to jest 20 rok, to oni to będą chcieli miliony za to.
A, dlatego on tak już inaczej wygląda trochę, nie?
O. Też no, nawigację też ma?
Nie wiem, nie. No, on ma na dachu to?
No on ma tutaj wkładaną ma, tu widzisz chyba, nie. Trzeba było się zapytać. No nawet ma tutaj sprzęt cały, zobacz. Serwisówkę, wszystko ma.
No tak, jest nawet książki są do niego, zobacz.
No.
Mówił, że ten.
Tu jest, widzisz? Musisz otworzyć to. Na zameczek.
Słabo, że ten. Słabo, że menu jest po niemiecku, ale to chyba wgrywałem po polsku, nie?
A gdzie jest?
Na monitorze. Nie, nie ma, same tylko te etui.
Jest nie ma. Ale coś możesz włożyć, jak żona do ciebie list napisze. Jak będziesz długo siedział, rozumiesz?
Że kocha, że kocha i tęskni.
Tak. Jak ci się podobają te fenty?
Tak, ten jest fajny.
Dlatego, że 8 w 8 to jest seria, którą
Patrzeć tego 936.
możemy płakać z tej serii.
To idziemy patrzeć tego 936.
A tam nie ma jakby różnicy, wiesz, z tym, nie?
Nie, zobaczymy jaki jest ten.
No i co? Odpalił elegancko. A chodź, też równo, też ładnie. Emil się zadomowił, słuchajcie, na tym, na Maseju.
Ja mam tego drona mam na...
No przecież on ma Maseja, Polska moc.
A gdzie ona ma masę? A gdzie ma masę? Czy nie?
Będzie Masejem robił.
A może akumulatory siadły?
Nie wiem.
Masę ma 11 ton.
<laughs>
Emil, to nie ma wajchy.
Nie zapalimy go?
Tam elektryczny powinien być włącznik w kabinie, nie ma?
Nie wiem.
Albo baterię pewnie.
Albo bateria, bo to radia zostawiają.
Może baterie siadły.
Co o tym?
Ja tylko chodzę wieczorem i wyłączam radia, stacyjki.
A no tak, bo przyjdą bach, bach i wyjdą.
No pozostawiają wszystko, radio się pali, to się stacyjka pali.
No.
Chyba nie ma włącznika od tego.
Ostatnio pokazywałem na live, jak szedłem tylko i wyłączałem.
Ludzie są okrutni, to oni dbają, nie?
No.
Jak idą, to oni sobie tam dbają. Sprzedają, to niech dbają.
A to już też jest na
Ja to już...
Nie zapalimy go!
AdBlue.
16 rok. No możemy przynieść zaraz mu baterię i nie ma problemu.
Nie, no to nie będzie specjalnie ciągnął.
Nie, nie ma włącznika. Szkoda, ale...
Mam jeszcze większego tego, 8735.
Jeszcze jeden przyjedzie. Ale nowszy?
No.
8735.
Jakoś ja nie jestem przekonany do takiego czegoś.
Co?
Nie jestem przekonany do...
Czemu? Skrzynia jest fendowska, silnik Sisus Valpy tańsze.
Właśnie, nie masz problemu z silnikiem?
No, a elektronika?
No elektronika jak w każdym, nie?
Dzisiaj to w każdym jest
No nie.
No.
problem, nie? Z elektroniką.
Tutaj jest inna. Jak trafisz egzemplarz, to się będziesz męczył z Masejem.
Czemu? Nie. Na mój też okrzyknęli go najgorszym ciągnikiem i zobacz, ma
Ale wy macie na Holandy, nie?
No.
I ludzie też gadają, że najgorszy, że to, że tam,
20 tysięcy godzin.
A chodzę na
a chodzą.
A, bo nie mają.
Holandę i się... No.
Bo nie mają, no, bo nie mają.
Ja miałem parę te szóstek, nie? I coś to
To
Bo
chodziły dobrze.
ja tak samo.
nie mają.
Ale ile my tych New Hollandów nas sprzedajemy? Wszystkie te szóstki, te siódemki.
Bo wy jesteście bracia, tak?
No i
To też nie jest głupie, nie?
No widzicie, chłopaki z Pestrola od razu
Pozdrawiamy.
Ja nie, ja nie.
ogarnęli temat.
<laughs>
Przesympatyczni.
A co będziecie mieć jeszcze Co będziecie mieli jeszcze z Maseja?
Naprawdę sympatyczni.
My zwykłe chłopy.
Tak.
<laughs>
Tak.
On ma silnik lepszy jak ten Fendt, lepszego jak Fendt, te Sisu.
No, ale
Sisu jest tak, to jest bardzo
Jak tego od ojca. To jest nawet nie ma o czym mówić, nie?
elegancko.
I on nie jest paliwożerny.
No. Nie, to malutko pali. Jak ja się Valprą urałem, to niesamowicie mało.
Tak?
A co, to ci się nie podoba?
Przecież ja to nie robię. Jak to jest tańsze, to może być, ja możesz sobie robić. To dla mnie to jest, wiesz. Emil, no błagam cię.
Rafał pieniądze wyda.
Żeby to tylko można było potem sprzedać z powrotem.
Co masz robić?
Ile on kosztuje?
260.
No to jest różnica duża.
No.
Możemy go przekonać.
A tamten 7326 trochę maskę ma.
7.
Trzeba by było przełożyć.
Skancerowaną.
Który?
Maskę trzeba przełożyć.
A skąd?
Pobijana.
Tu od mniejszego.
A jest tyle.
Od mniejszego.
Ten ma ładną maskę.
<laughs>
<laughs>
No ale to jest mniejszy
No ale to jest mniejszy model.
Właśnie, co oni z tymi maskami mają popękane?
model, no.
Nie wiem, tak to...
Nie dbają ludzie, no to nie dbają, no.
Też manek już też posprzątali, politowali.
To ile sprzedajecie maszyn?
Ten ma setki, nie?
O, ten też fajny.
Setki. W tym roku to już mam 40 coś traktorów, nie? Tam kombajny, ładowarki.
A dawaj inny silnik?
Tak.
Dobrze.
Trochę tam idzie.
To rodzina firma jest.
<laughs> No.
No i rodziną trzeba wspierać, a nie, słuchajcie, jakieś takie...
Dokładniej polski kapitał, nie?
No ale co byłbyś za tym Fendtem z nawigacją?
Tak, jak każdy...
Za tamtym co oglądaliśmy? Czy cena jest duża?
Możemy leasinga załatwić.
No leasinga mam, tam sobie też mam jakby dostęp, nie?
Z Santandera czy...
Z
Dla
Idźcie po babkę,
europejskiego.
wszystkiego.
zapalimy tego Maseja.
Po co?
Idźcie po babkę, zapalimy Maseja.
<laughs> Babkę.
Nie, no nie, nie będziemy tutaj ciągać się taki kawał. Ja tego nie kupię, nie będziemy ich męczyć.
Chodźcie.
Czekaj, jak zaryczy, to kupi.
Nie, nie.
Lepiej kawę wypijemy i drina, a nie...
O.
Sam prezes odpalił, to od razu zajarał się.
Ja chyba też około.
A czemu on, powiedz, ten jest niżej, ten wyżej, to od kogo? No nie.
Zależy jak ośkę chyba ustawić, podniesiesz amortyzację.
Zobaczymy jeszcze taki. Przesympatyczne chłopaki tutaj sprzedają, to naprawdę. Bracia. Sprzętu mają nawalone, że na pewno ktoś znajdzie coś dla siebie. A, zajdę, zobaczę, ja tam na tym się nie znam. No to już widać, że to jeszcze jest tamta epoka, nie? To też ładnie wygląda w środku.
No, 15 rok, nie?
Słucham?
10 lat, 10 lat już ma 15 rok, nie? Ale przez ta nowa maska.
To 15 rok jest?
No.
No zobacz, 15 to New Holland już miał ładne siedzenia, nie? Też takie, wiesz, tutaj takie stołki. Też ma nawigację, czy nie?
Nie, nie ma. To jest power, nie?
Nie ma. I różnica między 900 a 800 to jest jakaś różnica?
No tu masz duży silnik, nie?
No duży silnik, no ale jak się spitoli, no to też się spitoli, no to ludzie, tak?
No. Jak każdy, nie?
No i pojechali. Nie ma to tamto. Z placu wyrwany, odpalony i jedzie, także nie oszukany. No dobra, słuchajcie, rozeznanie jakieś mamy. Firmy żeśmy odwiedzili. Chłopaki sympatyczni, naprawdę są sympatyczni. Pamiętajcie, no, że to jest polski kapitał i oni z Polski są, także nie dacie zarobić komuś innemu. Ciągniki mają ładne, wszystkie poodpalały, nie picują. A co będzie dalej? Zobaczymy. Coś wybierzemy na pewno.
Ale to nie zmienia faktu, że może być lepszy.
Chłopaki, dziękujemy za gościnę.
Trzymajcie się.
Do zobaczenia.
<laughs> Na razie.
Będziemy myśleć.